Witam Was bardzo serdecznie i gorąco na kolejnych zajęciach organizowanych przez MOSiR. Ja mam na imię Maciek. Za chwilę zaczniemy trening z krzesłem. Dzisiaj część ćwiczeń będzie takich absolutnie podstawowych, banalnych dla niektórych. Część będzie bardzo trudnych, bardzo wymagających, bardzo takich wysiłkowych. Także tutaj ostrożnie, nie wszystkie ćwiczenia są dla wszystkich, ostrożnie uważajcie, nie przeginajcie, starajcie się wykonywać te ćwiczenia na tyle, na ile możecie. Jeżeli były jakieś kontuzje, urazy, schorzenia, gdzie jakaś zdarzyła się operacja, to ostrożnie pamiętajcie o tym, że wasze zdrowie, wasze bezpieczeństwo jest najważniejsze. To co, zaczynamy, słuchajcie, maszerujemy sobie, maszerujemy, troszeczkę zacznijmy od rozgrzewki. Pomaszerujmy i sobie kręcimy, kręcimy, kręcimy ramionami. Kończyny górne pracują. I w drugą stronę. Ok, stajemy sobie w rozkroku. Ręce idą do góry, nabieramy powietrza, wydychamy. Nabieramy nosem, wydychamy ustami. I co? Trucht, trucht w miejscu. Drepczemy, drepczemy, drepczemy. I sobie delikatnie boksujemy do przodu. Boksujemy, boksujemy, boksujemy. Troszkę się rozgrzewamy. Przygotowujemy organizm do wysiłku. Co prawda te pierwsze ćwiczenia będą naprawdę takie bardzo proste, bardzo um, takie, no powiem szczerze, podstawowe, ale pokażę Wam, jak je zmodyfikować, żeby było wszystko dobrze. Stajemy sobie w rozkroku, prawa ręka idzie w lewą stronę i lewa w prawą, prawa w lewą i lewa w prawą. Ok. Troszeczkę bioderka uruchomimy. I może w drugą stronę. I bioderko na prawo, i bioderko na lewo.
Okej. Dobrze, posłuchajcie, to był bardzo taki bardzo krótki wstęp. Zawsze przed każdymi ćwiczeniami obowiązkowo powinniście wykonać rozgrzewkę, ona powinna być nieco dłuższa, no ale dzisiaj skupimy się na ćwiczeniach na krześle. Słuchajcie, będzie nam oczywiście potrzebne krzesło. Ojejku. Fajnie byłoby, gdybyście mieli albo butelki z wodą, albo hantle. Ja polecam hantle jak najlżejsze. Na dobry początek mam nadzieję, że jak będziemy dłużej ćwiczyli, to te hantle będą coraz cięższe. I tak, jak widzicie, mam tutaj hantelki pół kilogram, półkilogramowe. Kładę sobie, no może ja troszkę większy ciężar położę na nogi. Kładę sobie hantle na kolana i zobaczcie, podnoszę sobie paluszki do góry i opuszczam. Podnoszę do góry i opuszczam. Podnoszę do góry i opuszczam, czyli palce i cała stopa. Stawiam, e, staję na palcach i stawiam stopy tak, żeby cała stopa przylegała do podłoża. Jeszcze chwila, jeszcze moment. Pamiętajcie, kręgosłup prosty, mięśnie brzucha napięte i nie zapominajcie o oddechu. I teraz kolejne takie ćwiczenie równie proste. Podnosimy sobie stopy na przemian stronnie. Ja może wezmę hantelki nieco cięższe i podnosimy sobie stopy na przemian stronnie. Jedna stopa wspina się na palce, druga opada na całą stopę. I jeszcze chwilę sobie tak popracujmy. Możemy to oczywiście wykonać bez hantli, bez butelek z wodą, bez obciążenia. To już od Was zależy. I teraz e, za chwilę przejdziemy do najtrudniejszego z tego takiego wstępu, do najtrudniejszych, do najtrudniejszego z tych pierwszych ćwiczeń, z tych początkowych ćwiczeń. Popatrzcie, jedna stopa będzie się wspinała na palce, a druga na piętę i na przemian stronnie. Jedna stopa palce, druga stopa pięta. I w ten sposób sobie pracujemy. Ja może siądę bokiem, wypracujcie, a ja sobie siądę bokiem. I zobaczcie, jedna pięta jest, jedna stopa jest na pięcie, druga jest na palcach i zmień, i zmiana.
Te początkowe ćwiczenia, tak jak mówię, są bardzo proste, bardzo takie lightowe, ale niech Was to nie zwiedzie. Za chwilę przejdziemy do ćwiczeń nieco trudniejszych. Jeszcze pięć sekund. Ok. Odkładamy hantelki. I słuchajcie, zróbmy sobie kilka skłonów do przodu, ale tak jakbyśmy chcieli wskoczyć do wody. Kręgosłup prosty i powrót. Kręgosłup prosty, wskakujemy do wody. Wyciągamy się jak najdalej do przodu się wyciągamy. Jesteśmy w delikatnym rozkroku. I, i postarajcie się teraz z każdym tym takim pochyleniem jak najbardziej... Oho, sprzęt mi wypadł. Tutaj. Chwila, moment, problemy techniczne. Ojejku. Dobrze. I już. I teraz jak z każdym kolejnym pochyleniem uszy, głowa trafia między ramiona i jak najdalej się wyciągamy. Jak najdalej się wyciągamy. Ok. I teraz kolejne ćwiczenie. Robimy skłon do dołu i mocno się wyciągamy do góry. Skłon do podłogi i mocno do góry. Zrobimy dziesięć dwanaście powtórzeń i to będzie wystarczające dla naszego organizmu. Osoby, które uważają, że to jest takie bardzo łatwe, mogą wziąć butelki, czy mogą wziąć hantelki i wtedy będzie nieco trudniej. Tak? Czyli sobie można to ćwiczenie wykonać z hantlami. Pochylamy się i prostujemy, wyciągamy kręgosłup jak najbardziej do góry. Jeszcze dwa powtórzenia. Ok.
Podobne ćwiczenie, tym razem będziemy wykonywali skłony do boku, czyli ręce do góry i skłon w jedną stronę, ręce do góry i skłon w drugą stronę. I pracujemy sobie tak, do góry, skłon w jedną stronę, do góry i skłon w drugą stronę. Pamiętajcie, nie musicie dotykać do rękoma do podłoża. Pracujemy tyle, ile, ile jesteśmy w stanie, tak? Jeżeli ktoś ma możliwość dotknięcia dłońmi do podłogi, to dotyka, jeżeli nie, to nie. No, ja się chyba tak przykleiłem do tych hantli i coś czuję, że za chwilę będzie się ze mnie pot już lał. Pracujemy raz z jednej strony, raz z drugiej strony. I uwaga, jeszcze dwa powtórzenia. Jedno powtórzenie na jedną, na drugą i ostatnie powtórzenie na jedną i ostatnie powtórzenie na drugą stronę. Ok. Dobrze. Odłożę teraz hantelki gdzieś na bok, żeby nie przeszkadzały za bardzo. Może się jeszcze przydadzą. Pomęczymy troszkę teraz mięśnie brzucha. Siedzimy, kręgosłup prosty. Zobaczcie, uginam sobie łokieć. Siadam na skraju krzesła, na skraju stołka, czy po prostu czegokolwiek, na czym siedzicie. I prawe kolano idzie do lewego łokcia, prostuje się i lewe do prawego prostuje się. Czyli jest zgięcie, jest po prostu przyciągnięcie kolana do łokcia. Pamiętajcie, nie wolno wam się zginać, tu gdzieś się opierać, tylko po prostu kręgosłup prosty i pracujemy sobie łokciem i kolanem. Wysoko, jak się da. Jeszcze parę powtórzeń. Ok.
Kolejne ćwiczenie. Jesteśmy wyprostowani. Proszę bardzo, wyprostowani. I zobaczcie, mogę się delikatnie oprzeć o krzesło rękoma i prostuję raz jedną nogę, raz drugą nogę. Raz jedna noga jest wyprostowana, raz druga. Starajcie się mieć napięty brzuch, starajcie się prostować nogę do pełnego wyprostu, palce obciągnięte do przodu. Ok. Ćwiczenie, które troszeczkę nas pobudzi i które przygotuje nas do kolejnych ćwiczeń, które będą wysiłkowe. Zrobimy sobie trzy serie po dwadzieścia sekund. Popatrzcie. Siedzę, podnoszę obydwie nogi i najprostsze nożyce pionowe. Ok, dwadzieścia sekund minęło. Chwila odpoczynku. Nabieramy powietrza nosem, wydychamy ustami. Nabieramy powietrza nosem, wydychamy ustami. Nabieramy powietrza nosem, wydychamy ustami. Ok, przechodzimy do drugiej serii nożyc pionowych. Uwaga, trzy, cztery, hop. Jeszcze chwilę, jeszcze wytrzymajcie chwilę. Jeszcze trochę pracujemy. Jeszcze moment, jeszcze pięć sekund. Palce obciągnięte, nogi proste. Brzuch napięty. Uwaga. Odpoczywamy. Ręce przed siebie. Nabieramy powietrza. Wydychamy. Nabieramy powietrza nosem. Wydychamy ustami. Nabieramy powietrza nosem. Wydychamy ustami. Uwaga, przechodzimy do trzeciej serii. Trzy, cztery, hop. Pracujemy, pracujemy, pracujemy. I takie niby Nic. A zobaczycie, że po tych ćwiczeniach będziecie na pewno zmęczeni. Jeszcze pięć sekund. Pracujemy, pracujemy, pracujemy i odpuszczamy. I znowu nabieramy powietrza nosem, wydychamy ustami. Nabieramy nosem i wydychamy ustami. Nabieramy nosem, wydychamy ustami. Nabieramy nosem i wydychamy ustami. Ok. Kolejne ćwiczenie, bardzo podobne do tego, które przed chwilą wykonywaliśmy. Siedzimy tak jak przed chwilą, wystawiamy nogi i nożyce poziome. Też trzy razy dwadzieścia sekund. Oczywiście, jeżeli nie będziemy w stanie wykonać tego przez dwadzieścia sekund, to możemy sobie ten czas nieco skrócić. Ok, dwadzieścia sekund minęło. Nabieramy powietrza nosem, wydychamy ustami. Nabieramy powietrza nosem, wydychamy ustami. Nabieramy nosem i wydychamy ustami. Uwaga, druga seria. Szykujemy się. Nogi przed siebie i zaczynamy drugą serię. Jeszcze pięć sekund. Wytrzymajcie. Ok. Nabieramy powietrza nosem, wydychamy ustami. Uwaga, ostatnia seria nożyc. Szykujemy się i zaczynamy. Ok. Odpuszczamy. Chwila odpoczynku. Nabieramy powietrza nosem, wydychamy ustami. Przejdziemy teraz do nieco trudniejszego ćwiczenia.
Chciałbym, żebyście siedli teraz tak, jak ja siadłem, tak? Czyli oparcie mam, oparcie krzesła mam z boku. No i się zacznie teraz. Siadam na pupie, mogę się trzymać tutaj dłońmi krzesła i kręgosłup prosty i robię sobie nożyce. Pamiętajcie, do pełnego wyprostu nogi. Kręgosłup prosty, mięśnie brzucha napięte. Jeszcze chwila. Ok. Nabieramy powietrza nosem, wydychamy ustami. Nabieramy powietrza nosem i wydychamy ustami. Nabieramy nosem i wydychamy ustami. I uwaga, druga seria tych samych nożyc, czy też tego samego wyciągania nóg. Uwaga. I zaczynamy. Hop, hop. Kręgosłup prosty i noga jak najdalej do przodu. Jeszcze pięć sekund. Ok. Nabieramy powietrza nosem, wydychamy ustami. Posłuchajcie, ostatnia seria. Szykujemy się. Powolutku, powolutku. I zaczynamy. Hop, hop. Jeszcze pięć sekund. Ok. Odpuszczamy. I znowu nabieramy powietrza nosem i wydychamy ustami. Nabieramy powietrza nosem i wydychamy ustami. Dobrze. Wykorzystajmy teraz krzesło nieco inaczej, a mianowicie wstańmy.
Postawmy sobie nogę na krześle. Jeżeli e, mamy taką możliwość, oprzyjmy krzesło o ścianę, tak żeby nam nie mm, odjechało za daleko. Ale stajemy sobie, stawiamy nogę na krześle i zobaczcie, dociągam nogę do... Znaczy zginam nogę tutaj w stawie kolanowym, druga jest prosta i druga jest dociągnięta piętą do podłoża. To było drugie powtórzenie. Wykonujemy dziesięć powtórzeń na każdą nogę. To jest trzy. O, właśnie o tym mówiłem, że krzesło może się okazać za chwilę mało stabilne. Warto dociągnąć je do ściany. Ostatni raz, to jest dziesiąty raz. Chwila odpoczynku. Rozluźniamy nogi i za chwilę zaczniemy pracę z drugą nogą, z drugą kończyną dolną, czyli stawiamy na krześle i sobie dociągamy. Pamiętajcie, noga z tyłu jest cały czas prosta i pięta dociągnięta do podłoża. Jeszcze dwa razy. Przedostatni raz. I ostatni raz. Ok. Może kolejność powinna być nieco inna. Teraz kładziemy sobie na krześle nasze przedramiona. Połóżmy na krześle przedramiona. Wyprostujmy się i dociągamy raz jedną nogę, wyprost, raz drugą nogę, wyprost. Raz jedna, raz druga. Pamiętajcie o oddechu, pamiętajcie o tym, żeby napiąć mięśnie brzucha. Kręgosłup prosty.
Jeszcze chwilka, jeszcze chwilkę wytrzymajcie. Łatwo nie jest, wiem. Ok. Wstajemy. Nabieramy powietrza nosem, wydychamy ustami. Uspokajamy oddech, uspokajamy puls. Ok. Kolejne ćwiczenie. Łatwo nie będzie. Stawiam krzesło bokiem, żebyście widzieli. Uwaga, będzie się działo. Siadamy na krześle, staramy się złapać równowagę. I zobaczcie, mam kolana ściągnięte do klatki piersiowej i teraz się prostuję i ściągam. Prostuję i ściągam. Ok. Było dziesięć powtórzeń. Na pewno wszyscy to mocno odczuliśmy. Nabieramy powietrza nosem, wydychamy ustami. Uspokajamy trochę oddech. Jeszcze chwilka, jeszcze moment. Jeszcze dwa ćwiczenia, może trzy. Ok. Stawiamy krzesło. I zobaczcie, stawiam sobie krzesło, opieram się dłońmi o krzesło i wyciągam mocno daleko kręgosłup. O, mocno daleko kręgosłup. Nogi na szerokość bioder wyprostowane i jak najdalej wyciągam kręgosłup. Jak najdalej, jak najdalej. Mocno wyciągam kręgosłup, na tyle, na ile się da oczywiście. Jeszcze chwilę wytrzymujemy. cztery, trzy, dwa, jeden.
Odpuszczamy. Kolejne ćwiczenie, troszeczkę takie nasze rozciągające, troszeczkę nas rozciągnie to ćwiczenie po tych ekscesach, które przed chwilą mieliśmy. Postawmy sobie nogę, dociągnijmy sobie bioderka i chwilę wytrzymajmy w takiej pozycji. Kąt prosty między podudziem i udem. I chwilę wytrzymujemy, bioderka dociągnięte. cztery, trzy, dwa, jeden. I zmiana nogi. Jak widzicie, staram się wykorzystać krzesło na maksa. Jeszcze chwilka. Dociągam bioderka, jak najbardziej wypycham bioderka do przodu. cztery, trzy, dwa, jeden. Krzesło już mi się nie przyda, ale jeszcze dwa ćwiczenia rozciągające na koniec. Staję sobie, krzyżuję nogi. Jeżeli z przodu mam prawą nogę, podnoszę prawą rękę. I uwaga, delikatnie przeginam się na lewą stronę. Może trochę wyglądam jak baletnica, ale co tam. Chwilę wytrzymuję. cztery, trzy, dwa, jeden. Odpuszczam. Krzyżuję drugą nogę. Druga noga idzie do przodu. Teraz mam nogę lewą z przodu, lewą rękę na górze i pochylam się w prawą stronę. Chwilę wytrzymuję. Jeszcze chwilę wytrzymuję. cztery, trzy, dwa, jeden. Odpuszczam. Wyciągam ręce do góry jak najwyżej i mocno, mocno, mocno wyciągam kręgosłup do góry. Zobaczcie, ręce mam równolegle, dłonie skierowane do siebie i mocno wyciągam kręgosłup do góry. Jak najmocniej. cztery, trzy, dwa, jeden. Dziękuję bardzo za dzisiejszy poranek. Zapraszam na popołudniowe zajęcia.